Tytuł Mgła, on już sugeruje, co było jedną z przyczyn tej tragedii. Jeszcze wczoraj środki masowego przekazu przedstawiły nam informację, że specjaliści powiedzieli, że mgła na pewno była naturalna. Ja osobiście w to nie wierzę, ale taka informacja już, już poszła w Polskę. Po, po, poza tym wiele zasadniczych rzeczy już się zmienia. Pierwsza na przykład, że samo, dlaczego samolot się rozbił na takie drobne kawałeczki. Rosjanie nam wmawiali nam i Polacy zresztą też, że samolot się obrócił na niewielkiej wysokości i uderzył grzbietem, dlatego się rozbił. Te właściwie pytania, które ja mam, ja mam wiele takich pytań, ale ch-, ch-, chcę o tych dwóch tylko powiedzieć. Czy, czy przez ten czas y, y, Państwo dowiedzieli się jakichś rzeczy takich, że je, jesteście w stanie coś więcej powiedzieć niż jest, jest na tym filmie? I czy myślicie o tym, żeby w przyszłości zrobić dalszy ciąg tego filmu? Wiele rzeczy, jak powiedziałem, się dowiadujemy. Ja widziałem na przykład film holenderski, List z Polski, widziałem film australijski, widziałem ten film tego Rosjanina, który na, nakręcił ten, ten film i podobno ten Rosjanin już nie żyje. Tak, to są plotki. I chciałem, żebyście Państwo na, na te tematy, o których ja powiedziałem, powiedzieli więcej. Dziękuję.
Ja powiem o tytule. Ten tytuł od początku traktowałyśmy symbolicznie, dlatego że w tej sprawie jakby błądzimy we mgle bardzo gęstej, prawda? Nic nie wiadomo, jest coraz gorzej, coraz ciemniej i być może tak już zostanie, co nie daj Boże, prawda? Z drugiej strony nasz kolega zrobił ten bardzo dobry film, bardzo nam się podobał, List z Polski, który kończy się <laughs> tą, tą maszynką, która robi sztuczną mgłę i oczywiście jest to, jest to jedna z wersji, na które powinniśmy zwracać uwagę, bo po prostu wszystko jest możliwe. No widzimy, że wszystko jest możliwe. Natomiast my w tym filmie nie chciałyśmy nowych faktów, które się zdeaktualizują lub zaktualizują, pokazywać. Chcieliśmy tylko przedstawić relacje ludzi. Chcemy, żeby ten film był aktualny przez wiele lat. I myślę również, że wbrew pozorom bardzo dużo się dowiedzieliśmy no, nowych rzeczy tutaj.
To jest zapis świadectwa, tylko jeszcze dokończę odpowiedź na pytanie. To jest zapis świadectwa tych ludzi, którzy byli bezpośrednimi świadkami tych wydarzeń. Ja nie czułabym się na siłach zrobienia filmu, przynajmniej na tym etapie, na temat śledztwa, na temat przyczyn katastrofy, ponieważ jesteśmy, Majka jest reżyserem filmów, ja jestem bezrobotnym dziennikarzem. Nie, nie mamy wielkich możliwości na, do tego, żeby, nie wiem, mieć takie zaplecze instytucjonalne, które Pozwoliłoby nam wyjechać tam, zrobić śledztwo, dotrzeć do jakichś informatorów, nie wiem, w prokuraturze, w służbach specjalnych, mieć cały ten aparat, który pozwoliłby rzetelnie zbadać sprawę. Ja myślę, że to po prostu nas przerasta. Musimy poczekać na ustalenia, jakie jeszcze zostaną powzięte, choćby przez prokuraturę, ale patrzeć uważnie, przyglądać się uważnie temu, co się dzieje. Majka już mówiła, że w sprawie wyjaśnienia tej katastrofy my czujemy się jak we mgle, prawdopodobnie Państwo też, znaczy jest tak duży, tak dużo jest dezinformacji, sprzecznych informacji, przekłamań, że trudno naprawdę powiedzieć cokolwiek przesądzającego moim zdaniem w tej chwili, na tym jeszcze etapie.
Halo?
I rzeczywiście będziemy chciały robić jakiś film, ale prawdopodobnie kolejny, ale prawdopodobnie nie będziemy jeszcze podejmować się sprawy wyjaśnienia przyczyn katastrofy w, w kolejnym filmie, bo na to nie, nie czujemy się na siłach po prostu.
Proszę Państwa, czytałem, pan redaktor Reszczyński opisał mgłę. I ta mgła opada i opadnie kiedyś i odsłoni wszystko. A jeśli chodzi o, ten, o to rozwalenie tego samolotu, to moja siostra z Niemiec dzwoniła zaraz na drugi dzień do nas, do mnie, i tam jakaś niemiecka telewizja uchyliła rąbka tajemnicy, że tam była bomba, która nie daje w ogóle ognia i huku nawet, a w drobny pył rozsypuje wszystko. Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że po prostu my cały czas nie, nie wiemy, co się dzieje.
Ja może jeszcze chciałem zapytać przy okazji, Państwo pokazali ten film, ale nic, wiemy z mediów, że na początku, po, zaraz po tej katastrofie podana była informacja, że trzy osoby przeżyły. Państwo nic w tym filmie nie mówicie o tych osobach.
Bo to się okazała nieprawda, ale Adam Kwiatkowski może.
Czy coś... Bardzo.
Znaczy, jeśli mogę powiedzieć, jako osoba, która tam dosyć szybko na miejscu tej katastrofy była, rzeczywiście taka informacja została podana, ale my na przykład jako pracownicy Kancelarii Prezydenta tę informację otrzymaliśmy od naszych bliskich z Polski. Do mnie konkretnie zadzwoniła żona Pawła Wypycha i zapytała się mnie, czy to jest możliwe, że, poda- że podano taką informację, czy to jest możliwe, żebym to sprawdził. Tak? My to sprawdzaliśmy przez nasze służby konsularne, bo nie mieliśmy przez jakiekolwiek inne i po jakiejś godzinie czy półtorej godziny dostaliśmy informację, że taka informacja nie ma potwierdzenia w faktach. To znaczy, że, takich, że, że nie było osób rannych, że nie, że nie pojechały żadne osoby do żadnego szpitala. To jest prawdopodobnie jedna z, to jest prawdopodobnie jedna z informacji, bo byliśmy zasypywani bardzo dużą liczbą informacji, które tak naprawdę nie miały nic wspólnego z rzeczywistością, tak? I to jest to, o czym mówiła przed chwilą Joanna, to znaczy od początku tak naprawdę mamy do czynienia z, z dużą dezinformacją. I
Po obejrzeniu tego filmu, waszego filmu, dowiedziałem się, w jakiej Polsce ja żyję i jakie draństwo nami kierują i rządzą. Więcej nic nie powiem. Bardzo mi przykro, kto, kto to jest, kto to z nami, nam rządzi i takie, takie łotrostwo to jest w wykazaniu tych wypowiedzi, jak oni przeszkadzali do dojścia, dojazdu do tego miejsca. No to, to już nie trzeba, to nie wiem, kim trzeba być, to jest nic krwi polskiej w tych ludziach nie ma. Dziękuję.
Ja to chciałem podziękować dla twórców filmu za wasz heroizm, prawda, w dziele, które podjęliście się, no wspaniałą rolę robicie w sensie budzenia narodu polskiego, żeby się opamiętał, prawda, no i zaczął działać, prawda, no zgodnie, prawda, z racją polską stanu. Chociażby teraz tutaj, co siedzimy tutaj na tym terenie, była kiedyś piękna stocznia, dzisiaj widzimy wszystko zaorane. Ludzie, czas najwyższy na, na opamiętanie.